O? Tralalero tralala? Więc kto sprawił, że maluch tralalero tralala jest smutny? Powiedz.
Cześć, tato RayMik. Moi przyjaciele mnie zdenerwowali. Zabrali moją ulubioną zabawkę.
Dobrze, tak, powiedz mi. Kim są twoi przyjaciele, jaką zabawkę zabrali?
E, cóż, wszystko było tak. Bawiłem się z moimi przyjaciółmi, baleriną Cappucciną, Brr Brr Patapimem i Tung Tung Sahurem.
Ho! <laughs> Ludzie, patrzcie ludzie!
Ha, co się dzieje?
Co? Co?
Spójrzcie, to zabawka małego rekina! Małego rekina! Schowajmy ją!
Dlaczego nie? Zróbmy to, będzie fajnie.
Zróbmy to. Schowajmy ją.
Hej, ludziska, dlaczego mnie nie gonicie?
Ha, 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 ha.
Ho, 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 ho.
<laughs>
Hej, gdzie uciekacie?
Zobacz, co mamy! <laughs>
<laughs>
Biegnij szybciej, on nigdy nas nie dogoni. <laughs>
Zatrzymajcie się, proszę! Nie mogę was dogonić! Oddajcie mi moją zabawkę, proszę! Moja zabawka! Oddajcie mi ją, proszę! To nie fair!
<gasps> Nie ma mowy.
Mamo, oddajcie mi to! <laughs>
To nie fair, nie można tak robić.
Tatusiu RayMik, nie mogłem ich dogonić, są za szybcy! Jestem mały, a oni są starsi ode mnie i nie chcą oddać mojej ulubionej zabawki! Jak mam teraz wrócić do domu? Mama będzie mnie karcić za zgubienie zabawki! Oni nie chcą jej oddać, proszę pomóż mi!
Oczywiście pomogę. Nie będą cię gnębić. Nie martw się, na pewno ci pomogę. Teraz ich znajdę i zmuszę, żeby oddali zabawkę. Nie mogą ci tak robić. Jesteś mały. Są starsi i tak robią? Nie, tak nie wolno. Nie można krzywdzić młodszych. Nigdy. Nigdy w życiu. Nigdy nie krzywdźcie młodszych. Wyobraźcie sobie, że macie pięć, sześć, dziesięć lat, a potem przychodzi ktoś, kto ma czternaście, szesnaście i robi wam coś złego. Nie byłoby fajnie. Nie róbcie innym tego, czego sami byście nie chcieli. Zawsze stawiajcie się w sytuacji innych i zrozumcie. Ha, jakbym się czuł i co bym zrobił. I tak dalej, ludzie. Słuchajcie, mam nadzieję, że jesteście dobrzy i nikogo nie krzywdzicie. Dam wam lajka, a wy dajcie mi jednego pod tym komentarzem. A teraz poszukajmy Brr Brr Patapim. Kto jeszcze? Ballerina Cappuccina, tak?
Tak, tak, tak.
I Tung Tung Sahur. Oczywiście nie będę ich surowo karcić. Ale poproszę, żeby oddali zabawkę i spróbuję się z nimi dogadać.
Dziękuję, tatusiu RayMik. Uważaj na siebie.
Nie martw się o mnie. Wszystko odzyskam. Nie bój się. Szybko ich znajdę. Dobra, czekaj. Gdzie mam ich szukać? Mały tralalero tralala, gdzie ostatnio ich widziałeś? Gdzie mam iść? Powiedz.
Jest taki mały domek z dachem. Tam ostatnio się bawiliśmy, a oni uciekli e, w tym kierunku.
Mały domek, domek z dachem. O, widzę! Świetnie! Idę tam, czekaj na mnie, albo chodź ze mną.
Mogę tu zostać?
Oczywiście możesz. Uspokoisz się, kiedy pójdę. Dobrze, do zobaczenia. Przyniosę ci zabawkę, obiecuję. Dzieci! Hej, dzieci! Brr brr patapim, tung tung sahur, balerina cappuccina, gdzie jesteście? Uhu! Rany. Już, gdzie się schowały? Gdzie oni mogli pójść? Dobra, tu jest rzeka. Są tam łodzie? Mogły nawet popłynąć gdzieś łódką. Czemu nie? Dobra, muszę odpalić drona i ich poszukać. Będzie szybciej, prawda? O! Chwila. Gdzie jest maluch tralalero tralala? Przecież tu siedział. Oby było okej. Dobra, odpalamy drona. Okej, ludzie, jestem nad parkiem, gdzie biegał tralalero tralala. I zgubił zabawkę. Albo właściwie, gdzie jego przyjaciele ją zabrali. To naprawdę nieładne tak robić. Nie wolno tak. Nie można zabierać cudzych rzeczy. Trzeba je oddać. Widzieliście? Tam przejechał pociąg. Ale szybko. Może do niego wsiedli? Kto wie? Wszystko jest możliwe. Dobra, odjechał daleko. Mogą być wszędzie. Cały dzień bawią się na dworze. I tak sobie chodzą. Chyba szybko ich znajdę. Jest ich trójka, tak? Ballerina Cappuccina, Brr Brr Patapim i Tung Tung Sahur. Dzieciaki. Tak, to też dzieciaki. Oni też chcą się bawić, ale tralalero tralala jest jeszcze mniejszy od nich. Nie można tak. O, jest tam dużo ludzi. Dobra, wracam. Powinniśmy chyba lecieć w kierunku tamtej rzeki. Gdzie mogli płynąć łódką? Łodzie często tu są, więc mogli do jakiejś wskoczyć. Ludzie mogą tu pływać? Co to? O, ludzie mają tutaj basen. Fajnie. Też chciałbym mieć basen w ogrodzie. I chyba ma dach. Rany, to super. Basen, a w pobliżu rzeka. To fajne, bardzo fajne. I trampolina do skakania. Bardzo fajnie. I plac zabaw. Tam po prawej. Dobra, co robimy? Lećmy, tam jest rzeka, zlećmy w dół i polećmy wzdłuż niej. Na pewno zobaczymy tam jakąś łódź. I może na niej będą nasi przyjaciele. Teraz trochę niżej. Przelecimy pod mostem. Oby nic nie uderzyć. U, przeleciałem pod mostem. Nieźle. Ale tu pięknie. Bardzo mi się podoba. Serio.
Patrzcie, jak niesamowity jest ten most. Piękny. Nadjeżdża auto. Musimy ustąpić, co nie? Przeszkoda po prawej. Gdy jesteś na drodze, ustąp, gdy nadjeżdża samochód. Minęliśmy auto. Czysto, możemy lecieć dalej. Jaki piękny, stary most. Naprawdę stary. Rany, gdzie oni są? A, może na tym placu. Dobra, zawracam naszego drona. Nie widziałem łodzi, chociaż zawsze tutaj pływają. Nieważne, w porządku, kolei. Myślicie, że mogą bawić się na torach? Cóż, tory to na pewno nie jest dobre miejsce do zabawy, ludzie. Nie wolno bawić się ani chodzić po torach, nigdy. To zabronione. Nigdy, przenigdy nie wchodźcie na tory. Nieważne, czy są zamknięte, czy otwarte. Po prostu nigdy tam nie chodźcie. O, patrzcie, jak długie i proste są te tory. Nie mają końca. Tam? Co tam jest? Tam też są długie i proste, nieźle. Pociąg pewnie jeździ tutaj super szybko. Tak, widzieliśmy, jak pędził z tyłu. To znaczy jak mknął, nie z tyłu, tylko z boku. O, patrzcie! Tam! Na ławce! Widzicie? Dobrze, że wróciłem. To nawet nie tak daleko. Tutaj? Siedzieli na ławce przez ten cały czas? Nie leciałem tutaj wcześniej. Siedzieli tutaj. Patrzcie! Uciekają! Zaczęli uciekać! Zobaczyli drona i uciekli. Stop! Ludzie, stop! Rany, drzewa są na drodze. Drzewa przeszkadzają. Widzieliście to? Chyba wbiegli do tego domu. Drzwi się zamknęły. Widzieliście to? Drzwi tego domku się zamykały. Widzieliście to? Przewincie film i sprawdźcie, czy te drzwi się zamykały, czy nie. Rany na pewno są w tym domku. Sprawdziliście ten film, czy drzwi się zamknęły? Na pewno widziałem. Mylę się, czy nie? Napiszcie w komentarzach, że się nie mylę i że tam byli. Co to za domek? Nie ma okien. Nie ma nawet klamki. Wow, poczekajmy tu. Może wyjdą. A może jest jeszcze inne wyjście, a ja tracę czas. Muszę polecieć i sprawdzić. Dlaczego wszystko jest tu owinięte dziwną folią? Co jest? Spójrzcie na ziemię, jest czymś pokryta. O co chodzi, ludzie? Nikt nie wychodzi. A co to? To też zablokowane. A farba? Tam jest farba. Malowali ogrodzenie. Zamknięte? Okej, tutaj też żadnych drzwi ani okien. Czy oni naprawdę siedzą w środku i nie chcą wyjść? Poczekam tu. Ale w sumie po co czekać? Powinienem tam polecieć. Co robić? Ścigać ich dronem? A jeśli znowu uciekną? Rany chyba zaczyna padać. Tylko nie deszcz. Ale jeśli uciekną, mój dron nie będzie w stanie ich śledzić. A i tak nie mogę zrobić nic z tym dronem. Co to za gwiazda? Patrzcie, jak swastyka albo coś w tym stylu. Dobra, wracam, bo mogę ich zgubić. Na pewno siedzą w tym domku. W tym domku. Spróbuję podlecieć i okrążyć go, jeśli dam radę. No, wychodźcie! Nie, oni chyba nie chcą wyjść. Rany. Widzicie, jak blisko lecę? Pewnie nawet słyszą drona. Rany, ten dom jest taki mały. O, nie dam rady. Krzaki mi przeszkadzają.
O, mało nie rozbiłem się o drzewo. Myślałem sobie, dlaczego nie leci? Dobrze, że są czujniki. Dobra, ostrożnie, szukam jakiegoś... jakiegoś wejścia do domku. Nie, na pewno nic nie ma. Jedne drzwi. Muszę tam iść. Nie wychodzą. Zlecę niżej, znacznie niżej. Dobra, okej. Czy ktoś jest w domu? A kuku! Widzicie to? Nawet nie ma jak wejść. No, nie ma opcji. Dobra, zawracam drona i pójdę tam pieszo. Oby tam byli, żebym mógł odzyskać zabawkę dzieciaka. Ale gdzie on jest? Oby wrócił. Inaczej komu oddam tą zabawkę, ludziska? Dobra, zawracam drona i idziemy. Jeśli tam dotrę, a ich nie będzie, co mam robić, ludziska? A jeśli będą, a nie otworzą drzwi? Wyważyć je? To pewnie zły pomysł. Dobra, po prostu zapukam. Zobaczymy, co się stanie. Może coś zadziała, ludziska. Tu jest domek. Zapukamy? Co to? Plastik? Mogę na to wejść? Chyba tak. Dobrze, oby byli w środku. Rany, co za mały domek. Patrzcie na ten rozmiar. <laughs> Brr Brr Patapim, cappuccina ballerina, tung tung sahur, wyjdźcie! Wiem, że tam jesteście.
Nikogo tu nie ma. Spadaj.
Słyszę wasze głosy! Wyjdźcie, porozmawiamy. Nic wam nie zrobię. Wyjdźcie! O, jesteście szybcy. Hej, czekajcie! Stójcie, czekajcie, musimy pogadać! Powiedziałem zatrzymać się! Ludzie, pogadajmy!
Co jeśli nie chcemy?
W takim razie będę stał i czekał, aż pogadamy. Proszę!
Dobrze, powiedz, co chcesz.
Dzięki, balerina cappucina. Teraz na serio. Kto ma zabawkę tralalero tralala?
Cóż, leżała na ziemi. Nikt jej nie pilnował.
Ziemia to miejsce publiczne.
O, rozumiem. Więc jeśli ty, Tung Tung Sahur, zostawisz swój kij na ziemi, kiedy nikt nie patrzy, to mogę go wziąć?
Nie.
Dokładnie, a mały rekin z piosenki Tralalero Tralala krzyczy: nie zabrali mi ulubioną zabawkę. Zrozumcie, zabawka to nie tylko przedmiot. To uczucia, rozumiecie? To wspomnienia, to miłość płynąca z serca. A wy zabraliście coś, co należy do dziecka.
Tak, gdyby ktoś zabrał mi zabawkę, to płakałbym jak traktor.
A ja byłabym smutna przez tydzień lub dwa i nie tańczyłabym.
Widzicie? Po to przyszedłem, żeby nie karcić, ale porozmawiać i wyjaśnić, o co chodzi. Chcę wam pomóc, żebyście stali się lepsi. Rozumiecie mnie?
Tak.
Postawcie się w sytuacji tego małego rekina. Jak byście się czuli, a?
Nie chcieliśmy, żeby się źle czuł. To była tylko zabawa. On pewnie płakał, prawda?
Tak, on nie tylko płakał, on wył. Bardzo tęskni za swoją zabawką. Boi się nawet wrócić do domu, żeby mama nie nakrzyczała.
Dobra, przepraszamy. Musimy oddać mu zabawkę.
Nie chcieliśmy źle. Musimy oddać mu zabawkę.
No dobrze, gdzie on jest? Poszukajmy go.
Dobrze. Tralalero tralala, gdzie jesteś, mały, mały rekinie? Gdzie jesteś, tralalero tralala?
Tralalelo, tralala!
Oddamy ci zabawkę, gdzie jesteś,
Przepraszamy!
Oddamy zabawkę.
maluchu? O rany, dzieciak gdzieś uciekł, tralalero tralala. Musimy szybko go znaleźć. Tralalero tralala, gdzie jesteś?
Zaczyna padać. Musimy go znaleźć. Ludzie, co narobiliście? Przez was uciekł gdzieś. Trzeba go teraz znaleźć.
Widzę go, chłopcy!
Tak, siedzi pod tym drzewem. Chodźmy, ludziska.
Tralalero, tralala, przepraszamy!
Maluchu, pogadaliśmy i chcą oddać ci teraz zabawkę.
Wybacz nam, tralalero tralala, byliśmy głupi.
Nigdy więcej tego nie zrobimy. Wybacz nam, kochanie, chcemy się z tobą przyjaźnić. Proszę weź moją zabawkę, przyjaciele.
Dziękuję wam.
Dziękuję. Dziękuję, tato RayMik, za rozmowę z nimi.
Spójrzcie, wychodzi słońce. I przestało padać. Musimy robić dobre rzeczy. Nie można czynić źle. Postąpiliście słusznie, oddając zabawkę. Cieszę się, że zrozumieliście swój błąd.
Wybaczam wam wszystkim.
Nawet po tym wszystkim nam wybaczasz?
Oczywiście! Jesteśmy przyjaciółmi, a przyjaciele bawią się zawsze razem.
O, jakie to słodkie, prawda, ludzie? Możecie polubić ten filmik i zasubskrybować kanał Anglikosik. Bardzo się cieszę, że wszyscy będą się razem bawić i znów przyjaźnić.
Dzieciaki, możecie się bawić też moją zabawką.
Dzięki, kolego.
Dziękuję!
Tak właśnie jest, dzieciaki. To nie zabawki sprawiają, że jesteśmy mili, ale czyny.
Takie miłe uczucie.
Patrzcie, wyszło słońce. Nie jest piękne? Kiedy robicie dobre i jasne rzeczy, wszystko na świecie kwitnie i pachnie. I wygląda pięknie. Zawsze się uśmiechajcie i róbcie dobre rzeczy. A jeśli umiecie przepraszać, jesteście bohaterami. A jeśli potraficie wybaczać, musicie mieć magiczne serca. Jeśli podobała ci się historia, polub ją za dobre uczynki. Napisz w komentarzu: jestem za przyjaźnią. I oczywiście zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić nowych historii, w których zawsze wygrywa dobroć i sprawiedliwość. Do zobaczenia, kochani! Był z wami Tata RayMik! Pa!